Cześć, zbliża się rok szkolny. Uważajcie na stopnie. Powrót do szkoły, zapiszcie. Brulion złoty 29 i zakreślacze gratis. Kupuj taniej w Tesco. Dzień dobry i na dzień dobry cenowe hity nowe. Szynka bez kości 10,99. Proszek 35 z groszami i 6 innych hitów, które prosiły, żebym je tu zastąpił. Święta taniej w Tesco. W tym miesiącu hit świąteczny to...
Brzoskwinie!
2,29 oraz... Śledź za mniej niż pół ceny, z morza wyjęty. Tesco, serdeczne życzenia. W tym miesiącu hitem świątecznym jest...
Proszę?
Do prania markowy w dobrej cenie oraz... Śliwki 9,99 kg suszone. Tesco, serdeczne życzenia. Dzień dobry i na dzień dobry cenowe hity nowe. Papier 24 rolki 15 z groszami. Miód 10,99 i 6 innych hitów, które prosiły, żebym je tu zastąpił. Kupuj taniej w Tesco.
Jak kupić dużo i tanio?
Trzeba mieć tu. To znaczy człowiek musi się nachodzić troszeczkę. Żeby nie było nudno, to ja po kaszę idę tak. A po orężadę tak.
A po wafle tak.
No.
Chodzenie jest głupie. Nie biegaj po sklepach, leć do Tesco. Jeszcze więcej dyskontowych cen w jednym miejscu. Jak dwie paczki wafli 6 zł. Kupuj taniej w Tesco.
Normalny człowiek tak lubi się w weekend zabawić, zwłaszcza nocą. To jeszcze tylko w tą dzisiejszą nakupujemy się wszystkich zabawek 20% taniej, a rano oddajemy dziecku. Mnóstwo prezentów taniej w Tesco.
Najpierw przeciągnij się, weź głęboki oddech, a teraz odpocznij. Ząg podpowiada, że już czas na sen.
Dobranocny ogród w Zinki Zoni premiera 2 odcinki codziennie o 17 w TTV Comedy Central.
Bis.
Oto kotek Gabcio. Najbardziej niezdarny kot w okolicy. Zobaczcie, jak poznaje świat. Wraz z przyjaciółmi, Uwikiem, Tasią i Kwakodrakiem. Czeka was świetna zabawa.
Kotek Gabcio codziennie o 12:55 w TTV Comedy Central.
Miś Filip wystawił nos na zewnątrz. Brrr, ale zimno.
Zimno, a ja roznoszę prezenty i zamieniam się w sopel. Poskarżył się mały elf.
Miś Filip przyniósł z kuchni kubek parującej herbaty.
Ojej, skąd wiedziałeś, że lubię imbirową? Ucieszył się elf. Jesteś naprawdę super!
Ty też możesz być super. Wystarczy, że podarujesz komuś misia.
Bajkowe misie czekają na Was w drogeriach Rossmann. Wesołych świąt!
Uważajcie na stopnie. Powrót do szkoły, zapiszcie. Brulion złoty 29 i zakreślacze gratis. Kupuj taniej w Tesco. Dzień dobry i na dzień dobry cenowe hity nowe. Szynka bez kości 10,99. Proszek 35 z groszami i 6 innych hitów, które prosiły, żebym je tu zastąpił. Święta taniej w Tesco. W tym miesiącu hit świąteczny to...
Brzoskwinie!
2,29 oraz... Śledź za mniej niż pół ceny, z morza wyjęty. Tesco, serdeczne życzenia. W tym miesiącu hitem świątecznym jest...
Proszę?
Do prania markowy w dobrej cenie oraz... Śliwki 9,99 kg suszone. Tesco, serdeczne życzenia. Dzień dobry i na dzień dobry cenowe hity nowe. Papier 24 rolki 15 z groszami. Miód 10,99 i 6 innych hitów, które prosiły, żebym je tu zastąpił. Kupuj taniej w Tesco.
Jak kupić dużo i tanio?
Trzeba mieć tu. To znaczy człowiek musi się nachodzić troszeczkę. Żeby nie było nudno, to ja po kaszę idę tak. A po orężadę tak.
A po wafle tak.
No.
Chodzenie jest głupie. Nie biegaj po sklepach, leć do Tesco. Jeszcze więcej dyskontowych cen w jednym miejscu. Jak dwie paczki wafli 6 zł. Kupuj taniej w Tesco.
Normalny człowiek tak lubi się w weekend zabawić, zwłaszcza nocą. To jeszcze tylko w tą dzisiejszą nakupujemy się wszystkich zabawek 20% taniej, a rano oddajemy dziecku. Mnóstwo prezentów taniej w Tesco.
Wiosna zapasem. To czas uzupełnić zapasy. Czego to nam brak?
Ja nie mam dziewczyny.
Natomiast jest dobra herbata. Kupuj taniej w Tesco.